VitaJuicer nie jest kolejną zwykłą wyciskarką do soku. Przedstawiamy nową generację wyciskarek, dzięki której wyciśniesz do pięćdziesięciu sześciu procent więcej witamin. Badania przeprowadził Swiss Vitamin Institute. Tak wysoka skuteczność wynika z szerokiego spektrum funkcjonalności naszej wyciskarki. Citromax pozwoli w najszybszy i najprostszy sposób wycisnąć sok z cytrusów. Vitatek sprawi, że soku z cytrusów będzie więcej i będzie on jeszcze bardziej gładki. Zintegrowana zimna wirówka odśrodkowa wyciśnie sok z owoców, warzyw, a także natek i zielonych liści. Przystawka do przecierania sprawi, że blisko sto procent owocu znajdzie się w Twojej szklance w postaci pysznego i aksamitnego smoothie. Po zakończonej pracy dzióbek niekapek powstrzyma kapanie soku. Novis Vita Juicer jest łatwy w użyciu. Posiada tylko jeden włącznik. Jest łatwy w czyszczeniu, a wszystkie elementy, które mają kontakt z sokiem, można myć w zmywarce. Novis Vita Juicer obudowano solidną metalową obudową i pomalowano ją na tyle kolorów, aby któryś z nich dopasował się idealnie do Twojej kuchni. Z Novis Vita Juicer możesz żyć smacznie i zdrowo. Novis. My kochamy witaminy.